Elo z lata, z lata to jest rap z lata, z lata rap i nowy numer lato rap, lato rap i wakacje i nowe nuty się nawijają ciągle. Gdy mam nowy numer, gdy rapuję ciągle na numerze, robię wiele rapu, tutaj się rapuje. Od zawsze na muzyce siema rapuję, oto na muzyce się nawija, ciągle rapuję oto. Przewijam ten numer, przewijam te skrecze, nowe skillsy, nowe numery na bitach. Siema, każdy numer 7 dni flow, 7 dni flow, połączony flow po pierwsze 5 nut flow, 5 flow, 6 nut flow, flow jest nuta. Siema to flow, siema Wena Power, siema i zajawka na muzyce zawsze będzie nasza muza. Gdy rapuję tu, rapuję tutaj, to rapuję, to rapuję. Elo z refrenem się nawija, to rapuje. Elo z refrenem siema, gdy na bitach to nawinę na numera siema, zawsze będzie nasza muza. Gdy na bitach mam ten numer, flow zawsze będzie na bitach się nawija, ciągle rapuje ten numer, siema, słyszycie, słyszycie, nową nutę się nawija, to na podkładzie siema i rapuje, zawsze będzie na muzyce, siema, to rapuje tutaj i elo, to rapuje ciągle na muzyce, zawsze było na numerze. Siema, przewijany wersy, czy to freestyle, czy to beatbox, czy to rap i więcej. Nowego rymu, nowego rymu zawsze będzie rytmiczne flow. Każdy numer siema, każdy numer to są zwrotki. Gdy na bitach to rapuje, rapuje ciągle na muzyce się nawija tutaj i skrecze są numery, skrecze zawsze będzie tutaj na muzyce się nawija. Ciągle mamy dobry rap, ciągle na muzyce się nawija, ciągle z rymem. Elo, mamy dobry rap, bardzo dobre numery. To jest techniczne flow, techniczne flow, techniczne nuty, siema. Techniczne flow od zawsze będzie na muzyce się nawija. To jedziesz kładem, nie jedź szybko, powoli jedziesz kładem, jedziesz kładem powoli. Szybko nie jedź, nie dawaj dużo prędkości, słuchasz tego rapu, posłuchaj non stop. Siema z bitem na naszym flow, na wokalach. Elo z bitem na numerach, siema znowu nutą, gdy na bitach mamy numer, gdy rapuję. Oto na muzyce, oto zawsze będzie wiele rapu tutaj. Siema, to są skrecze, wolumy zawsze polecą, na bitach to właśnie się nawija, to na naszym bicie zawsze będzie na muzyce, na numerach będzie to flow, na muzyce mamy dobry rap, mamy numery, mamy cztery elementy, fonia z rymem, fonia i bity, beatbox, siema, tak jak pamiętacie wszyscy w naszej scenie hip-hopowej albumy Molesta Ewenement i płyta tak skandal, płyta skandal i Molesta Ewenement i Molesta Ewenement i kumple i całej scenie hip-hopowej te nuty zawsze będą, siema, bity, słyszycie, na numerach siema, nowe numery, słyszycie nasza muza, gdy na numerach składam ciągle rap od zawsze, na naszym bicie będzie rap o tutaj, na fonii znowu, no to gdy rapuję tutaj się nawija ciągle rap, na muzyce siema, na numerze nowy numer gram od zawsze, na numerach było, elo na numer siema i rapuję, od zawsze na naszych bitach, od zawsze to flow, na numerach się nawija, ciągle rapuję, rapuję, nawijam, Freestyluję, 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 rymuję, freestyluję, freestyluję i rapuję, nawijam pod podkład i beatbox i nuta, siema i trzy elementy, żaden diss, żaden diss, zawsze będzie grał nasz hip-hop, a nie disy, a nie disy, żadne disy. Siema tutaj na numerach, siema nowy rap oto na skreczach ciągle mamy, naszej muzy będą więcej, rapu na naszych bitach zawsze będzie wiele, dobrego rapu się nawija, ciągle mamy na skreczu, na numerach, na wokalach, mamy dobry rap, zawsze będzie na numerach słychać ciągle. Cztery elementy, firma, hip-hop, hip-hop, cztery elementy i breakdance, beatbox, siema i rapuję na numerze, to rapuję na numerze. Gdy mamy dobry rap, gdy mamy tu numerem, dobry rap od zawsze, siema no i skrecze, na naszych bitach, każdy numer na naszych bitach, siema to rapuje od zawsze. Mamy tu jako freestyle, jako rap, jako new school, true school, no i rapowe wersy, rapowane teksty, hip-hopem zawsze będzie tutaj wiele na numerach, gdy rapuję, słyszycie nowe numery, gdy rapuję od zawsze na numerach się nawija, ciągle na numerach słychać ciągle nasze bity, na numerach słychać ciągle rap od zawsze, trzy elementy o życiu, o wszystkim zawsze, tak.
Dezodorant.